Prezydent... Jak on kurwa ma na imię? Janusz Trump? Nie, czekaj, jak on kurwa ma na imię? Czekaj, Trump. A, Donald! Kurwa, Janusz mi się pojebało. <laughs> Gdzie Janusz? Donald Trump podpisał, że Polacy mogą kurwa bez wizy jechać do Ameryki. Rozumiecie to czy nie? Możesz normalnie bez wizy do U S A se wyjebać na wakacje. Czaisz kurwa? Donald Trump podpisał deklarację, już podpisał, już zatwierdzone, już od dzisiaj można kurwa do Ameryki wypierdalać. Zajebiście! Ja od razu sobie buduję chatę w dzielnicy Compton i będę pił sobie piwo kurwa z takimi gwiazdami jak Miley Cyrus, Selena Gomez, yy, Britney Spears i rzecz jasna będę popijał piwko z tym, jak on ma? Kurwa ten. Ten! Dobra, chuj. No nie, ale dobra, pogadamy sobie dzisiaj o tym też. I porozmawiamy sobie dzisiaj o...
Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.